Witajcie, ziomki. Zagramy w Minecraft PE. To jest...
Właśnie gram z moim kolegą, który nie da mi nic powiedzieć.
Dobra.
Subskrybujcie mój kanał, bo mam mało subów na nowym kanale.
No tak,
Tylko 2.
ja mam tylko 4, czy tam 5. I please, subskrybujcie.
5 subów. Ale podaj nazwę tego kanału.
Dobra, ale zmieniam nazwę kanału. Będzie Sunflower 365.
Czemu Slamflower?
Sunflower.
Przecież wiem, o co chodzi.
No z Planta. Z Plants vs Zombie.
Wiem. Skin mi się zmienił!
No dobra, nieważne.
Nie. Ja będę tym skinem.
Będziemy robić serwer.
Pod nazwą jaką?
No może. A to niech nasz główny. No nasz główny pan, który to nagrywa.
Dobra, już wiem, jak nazwę serwa.
Dobra, to rób.
Gówienko!
Nie!
To jak? Ty nazwij. Albo od widzów.
Myślą, że jesteś spoko.
To nazwijmy ten świat jakoś nagrywam.
Okej, nagrywa.
Presja turbo, nie umiem z szkieletami.
Peaceful.
Peaceful, co ja gadam.
Czemu wziąłeś survival?
Bo survival jest najlepszy. Z szkieletami. Koleś, ogarnij się.
No dobra, a robimy serwa z graczami.
Nie, bo musiałbym mieć internet, a tu nie mam internetu, bo jestem u ciebie.
No kurna. Chce mi się powiedzieć kuźwa.
Proszę, mów.
Kuźwa ja cię, jak ja to piznę jebany. Oj, przepraszam.
On jest chory na łeb.
<laughs> On sam jest chory.
Chyba trochę. Dobra, co robimy najpierw?
No oczywiście, drewno, dirt, kobel.
Po co mi dirt?
Żeby się podsadzać.
Ale po co mi, jak ja nie gram z nikim?
Żeby się podsadzać na...
Po co? Drewienko! Dziu, dziu, dziu.
To, no... <laughs>
Drewienko! Dziu, dziu, dziu. To było dobre.
Ła, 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 ła.
Ale też i subskrybujcie mój kanał, proszę was, bo bardzo mam mało subów. Lajkujcie, komentujcie, mnie to nie obchodzi.
No, tak jak u mnie.
No tylko, że u ciebie już prawie nikt nie ogląda tych filmików.
No szkoda.
Ale ja oglądam, bo nie mam co robić.
Dzięki.
I zasubskrybujecie z mojego nowego kanału.
Jak dobijecie 10 tysięcy lajków pod moim filmem,
A po co aż tyle? I moim też!
nagram kolejny film.
Pod nazwą Gówno Psie.
Napiszcie w komentarzach, jakie byście chcieli, powiedzcie, jaki byście chcieli film.
Ale ciszej gadaj.
Bo na razie jedyne, które mam, to Minecrafta.
I nic.
Ej!
O, ale klip.
Daj skończyć. No, niezły. Mam Minecrafta.
No.
Pianino Tiles.
Ojej.
Grę Spin Pie Apple Pen i
Wiem, że niektórzy znają to może już.
no.
To I have a pen. I have a...
Apple.
Nie gada. Nie ma teraz.
Apple Pen.
Nie ma teraz czasu.
No dobra, nie gadamy.
Kilofik! Boom!
Dobra.
Boom, bitch!
I uuu, nieźle. A wiesz, że ty możesz sobie jeszcze kilof, nie kilof, tylko żelazo możesz sobie wykopać.
Drugie.
No bierz węgiel, facet!
Zlagował mi się telefon, o co chodzi?
O, i zrób sobie taką małą norkę. Jak u glizdy.
A co ja mam zamiar robić?
<laughs> Taką...
Pochodnie.
Zrobić
I siedzonka. I have a pen.
takie wielkie gówno.
Mam pochodnie.
O, to postaw rzecz, bo już nic nie widać.
Ty jesteś ślepy, to nic nie widać.
No, sam jesteś.
Przestań gadać. Tak dużo gadać.
Dobra.
O, ile cobblestone'a idzie dla mnie.
Jak chcecie, mogę jeszcze nagrać różne mapy.
No. On chociaż będzie mi pomagał nagrywać mapy.
No.
No, bo ja nie będę miał czasu i będzie on u siebie nagrywał.
To lajkujcie. No. Jak chcecie, napiszcie w komentarzu, żebyśmy zrobili
A pytanko.
ten.
A kto jest za tym, żeby zrobić w następnym odcinku diaksy, żeby znaleźć, poszukać takich cennych skarbów, przedmiotów?
Dobra. A w ogóle, Marcel?
Pytanko. Mów.
A może zrobimy taki, no jak to się nazywa?
Mów, co chcesz.
No, będziemy nagrywać Minecrafta.
No.
Jeden odcinek u ciebie i jeden u mnie.
A co teraz robimy? U ciebie.
A, no tak.
No, zrobiłem sobie kanapę. I nie potrzeba mi niczego więcej.
No tak, tylko u mnie
O, mogę piecyk sobie zrobić.
Dobra, rób piecyk i nie rób ich aż 39 tysięcy. O, od razu dwa piecyki. No to jest bardzo mądre. Bardzo duża inwestycja.
A co jakbym miał dużo żelaza? Hardkorze jeden.
No tak. No i co?
Dobra.
No to rób kopalnię i szukaj żelaza.
A po co jak na razie sobie taką norkę zrobiłem?
Jak u glizdy.
Zamknij mordę.
Sam ją zamknij. <laughs>
Proszę cię.
Dobra, szukaj drewna.
O, wezmę sobie to na szkło.
O no, to jest dobre.
No, mam pomysł. <laughs> A wiesz, że szkło można wydobywać właśnie kilofem?
<laughs> Jak?
No ktoś tak zrobił na YouTube.
U mnie niczym nie da się zbić szkła. No i kurde się Minecraft crashuje.
Nie kraszuje się, tylko ty się kraszujesz! Bo nie zamykasz swojej mordy.
Dobra, sorry za to.
I sorry za gówno. Bo on nie może się zamknąć swojej mordki.
Przestań. A czemu ty bierzesz deski, przepalasz?
A wiesz, że... Ja mam szkło!
To wygląda jak deska!
Bumby! Co ci wygląda jak deska? Gówno psie?
Sam wyglądasz jak ta deska.
Ja nie mogę. Ludzie, on jest chory jakiś. Ja go już nie rozumiem stanowczo. Crafting tutaj. I to jest nota, nie? Piszcie w komentarzach.
No.
O, patrz, co mogę zrobić?
To jest piaskowiec.
Craftuję Sandstone'a. Yeah, mam sandstone.
A po co ci piaskowiec?
No.
Powiedz mi.
O, ozdobię sobie wejście.
Jak to wygląda jak jakaś kupa bloków.
Bo ty się wysrałeś, to dlatego. Bo, może tak wyglądają, bo ty się wysrałeś.
Nie, bo ty sam tak budujesz. Już lepsze budowle buduję.
Patrz, co zrobiłem.
No i każdego.
To jest nagrywane.
La, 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 la.
Ziomek. Jak skończymy ten mostek, to już będzie koniec niestety odcinka.
No.
Ale zrobię jeszcze, zaraz następny będzie robiony.
Trzeci.
Z tym kolesiem.
Trzeci będzie.
Drugi dopiero będziemy nagrywać.
U mnie będzie drugi. U ciebie trzeci.
A, no tak.
Jezu, on nawet nie wie, kiedy będzie u mnie odcinek na kanale, a kiedy u niego.
Dobra, teraz się pożegnajmy i pokażę swoją skórkę, jak nasza wygląda. Tylko się nie laguj teraz! No. Musiałem się lagować. Musiałem na to wchodzić.
Ała.
Musiało się lagować. No w końcu.
Latra.
Wideo.
Co to jest? Co on?
Ja mam nawet, ja mogę shadery włączyć, no i co mi zrobi?
O nie, o... O to skubaniu. Włącz sobie shadery.
Nie, bo mi się gra laguje. Ja. Bomby John.
O yeah.
Dobra, i na razie. Nara, Przemek. Bo bye.
Czemu ty pokazujesz tył, czemu pokazujesz?
Na razie.